Tak, to wszyscy, wszyscy już gotowi, to ja tylko tak... Formuła znana i Państwo bardzo głośno, jak to w teatrze. Ja mam mikrofon, ale Państwo bez mikrofonu. Formułę, że festiwal uważamy za... To tyle.
Nie jest to długa kwestia.
Nie, to nie jest to długi tekst. Powtórzyć? Przećwiczymy jeszcze. Nie, panie prezydencie, to scena i panie przewodniczący, pani Iwono, scena należy do państwa.
Na pewno nie zaczynamy gongiem?
Proszę Państwa, to jest wszystko na żywo w trzy D, oni tego nie ćwiczyli. A nie, to ustalcie Państwo, ja mam czas.
Okej. Dwunasty fest gongiem jednak. <laughs> Pani Iwono, proszę bardzo.
Nie ćwiczyliśmy nic.
Trzy, cztery. Dwunasty Ogólnopolski Festiwal Teatrów uważamy za otwarty.
No widzicie Państwo, scena jednak wprowadza element tremy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Szanowni Państwo, tyle tytułem wstępu. My zabieramy gong, gasimy światło, pokazuję Państwu, jak wygląda scenografia. Potrzebujemy dosłownie sześćdziesiąt sekund.